Witam, dzisiaj omówimy karabinek M4. Jest to jedna z kolejnych odsłon karabinka M4, w tym wypadku firmy Double Eagle. Karabinek jest wykonany z tworzywa sztucznego. Jest to propozycja raczej dla początkujących graczy. Mamy tutaj 260 FPS-ów i plastikowo-metalowy gearbox. Mamy w nim metalowy tłok, część jest metalowa, natomiast sam szkielet gearboxa jest z tworzywa sztucznego. W komplecie mamy tutaj latarkę, wskaźnik laserowy regulowany oraz kolimator, który również jest regulowany. Wszystko jest tak jak w droższych karabinkach, analogiczne. Mamy tutaj metalowy magazynek typu high cap o pojemności około 400 kulek. I mamy również baterię. W tym wypadku bateria jest w kolbie. Kolba jest stylizowana na kolby od karabinków HK416 i dokładnie tak samo działają. Wciskając przycisk regulujemy długość tej kolby. Natomiast kiedy go odciągniemy do tyłu, możemy kolbę zdjąć. W komplecie mamy oczywiście ładowarkę i baterię. Bateria jest dzielona, aby zmieścić się do tej kolby. Aby dostać się do miejsca na baterię, stopkę kolby przesuwamy lekko w dół. Tak jak w kolbach karabinków AK. Najłatwiej będzie schować baterię przy kolbie złożonej. Mamy tutaj dość sensownie to rozwiązane. Mamy dwa otwory, w które wkładamy dwie części baterii. Podpinamy baterię i zamykamy kolbę. W tej chwili karabinek mamy oczywiście ogień pojedynczy i ogień ciągły. Mamy tutaj komplet szyn RIS do zamontowania dodatkowych akcesoriów, zdejmowane przyrządy celownicze, tak więc w każdej chwili możemy je odkręcić i założyć przyrządy kolimatorowe bądź optykę, jeśli ktoś chce. W komplecie mamy również zawieszenie taktyczne. Magazynek typu high cap, a więc wsypujemy kulki przez otwór znajdujący się na górze i podkręcamy sprężynę.
Nakręcamy oczywiście, tak jak w każdym magazynku typu high cap. I wkładamy. W tej chwili mamy karabinek gotowy do strzału. Mamy tutaj regulację hop-up, tak jak w droższych modelach. Po odciągnięciu rączki przeładowania pokazuje nam się regulacja hop-upu i widzimy tutaj metalowy cylinder. Po wyregulowaniu hop-upu oczywiście klapkę zamykamy i w tej chwili mamy karabinek gotowy do strzału. Ogień pojedynczy i ogień ciągły.